O, szlag.
Oh, shoot! Kim is gonna kill me.
All right, relax.
Kim mnie zabije?
Use your resources, man. There's three people in this room, and one of us has a cute face and can't talk.
Luz, brachu. Jest nas trzech, a jeden nie umie mówić.
I'm not gonna blame it on my kid.
Nie zrzucę winy na dziecko.
You don't have to, man. You just need to plant a little evidence.
Nie musisz. Podrzuć dowody i niech sama się domyśla.
Let her draw her own conclusion.
Jimmy, I don't think it's fair to be blaming Sammy for something he didn't do.
To nie fair wobec Sama.
Here she comes.
Greg, have you seen my calendar?
Uwaga, idzie. Widziałeś mój kalendarz?
What happened to the couch?
Co się stało z kanapą?
What? Oh, ooh.
Co?
Oh.
Sami.
Sammy, messy little munchkin.
Ty niegrzeczny brudasku.
Get you cleaned up.
Chodźmy się umyć.
When did you think of this?
Kiedy to wymyśliłeś?
One night I spilled a can of SpaghettiOs in bed.
Raz wywaliłem spaghetti w łóżku.
Doesn't work forever, though. Once they can say the words, "Daddy did it," they're useless to you.
Ale to nie działa wiecznie. Jak mały nauczy się mówić tata, to staje się nie do użytku.
Hey, honey, where you been?
I was out taking the food for a walk.
Gdzie byłaś? Wyprowadzałam żarcie na spacer. W sklepie, Sherlocku.
To the grocery store, Sherlock.
What'd you get? I'm starving.
Umieram z głodu.
Jimmy, stay out of there, okay? I got that stuff for Cam.
Mam tu rzeczy Kim. Daj mi je odłożyć.
Individual cream-filled golden cakes?
Śmietankowe Golden Cakes?
Christine, I may not be able to afford to send our kids to college, but for God's sakes, I can damn sure buy them real Twinkies.
Może mnie nie stać na studia chłopców, ale chyba możemy im kupić prawdziwe Twinkies.
Get out of there.
Łapy!
Oh, whoa. <laughs> This must be yours.
To twoje.
Jimmy, I told you not to.
Test ciążowy?
Pregnancy test?
A what?
Co takiego?
Thanks a lot, Jimmy. That's mine.
Dzięki, Jimmy. To moje.
Wait a minute, Christine, are you serious?
Zaraz.
You might be...
Ty na poważnie?
Oh my gosh, <laughs> I didn't even know you guys were trying to get pregnant.
Nie wiedziałam, że staracie się o dziecko.
Because you're not.
Bo tak nie jest.
Oh, so somebody else start talking, please.
Niech ktoś coś powie.
I thought you were on the pill.
Przecież bierzesz pigułki.
Well, I am, but what are you going to do? The pill's only 99% effective.
Co z tego? Dają tylko 99% pewności.
Ladies and gentlemen, meet Mr.
Szanowni Państwo, oto Mister 1 na 100.
1%.
Figures you finally make the top percentile on something, and this is it.
Wiedziałem, że w czymś okażesz się wybitny. Gratuluję.
Congratulations.
Wait, wouldn't want to get you pregnant.
Uwaga!
<laughs>
Chcesz zajść w ciążę?
All right, everybody just relax, okay?
Spokojnie, kochani.
It's not for sure yet.
To nic pewnego.
It's just I've been waking up nauseous every morning.
Po prostu rano mnie mdli.
But then again, look at my life.
Nic dziwnego, z takim życiem.
Three kids.
Trójka.
Drummer, bassist, guitar player.
Perkusja, bas i gitara. Mamy kapelę.
Band's starting to come together.
Oh, Christine, wouldn't it be cool if this were a girl?
Może urodzisz dziewczynkę?
Oh, <laughs> that would be cool.
Na razie wystarczy mi, że będzie zdrowe i Jimmy'ego.
But, you know, for now, if I am pregnant, I just hope it's healthy. And Jimmy's.
Well, what are you waiting for?
Na co czekasz?
Go, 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 go.
Zrób ten test.
Take the test. I can't wait to find out if there's going to be another little baby living free in our guest house.
Umieram z ciekawości, czy będziemy mieli kolejnego bobaska.
What are they doing? I swear to God, it's like a rabbit hutch back there.
Mieszkającego tu za darmo. Jak króliki.
Tak, kochanie.
Is it done yet?
Już? Nie.
<sighs> You, me, and pregnancy test.
Ty, ja i test ciążowy.
Brings back memories, doesn't it?
Wracają wspomnienia.
I know. I can almost hear my parents upstairs in the living room watching Matlock.
Jakbym słyszał swoich starych oglądających na górze Matlocka.
Oh, it's done.
Już.
One line.
One line.
Jedna kreska. Jedna kreska.
One line. What does one line mean?
Czyli co?
I don't know. Where's the box?
Nie wiem. Gdzie opakowanie? Mam.
Okay, one line, one line, one line.
Jedna kreska. Jedna kreska.
Si dice el palo.
The other side.
Po drugiej stronie. Dawaj.
One line.
Jedna kreska.
I'm not pregnant.
Nie jestem w ciąży.
You're not pregnant.
Nie jesteś?
Oh, thank God.
Bogu dzięki.
You're happy?
Cieszysz się?
Yeah, I'm happy.
Tak.
Oh, thank God.
Bogu dzięki.
I'm gonna get a couple beers.
Give me a couple, too.
Gdzie piwo? Weź dla mnie.
Woo.
You know, I would have been happy with, you know, whatever you wanted, but I'm so happy we are not having another kid.
Cieszyłbym się z tobą, czegokolwiek byś chciała. Ale fajnie, że nie będzie następnego dziecka.
Ooh, having two is hard enough, you know?
Już z dwojgiem jest ciężko.
Yeah, I know. I mean, the boys are a lot of responsibility.
Chłopcy to duża odpowiedzialność.
Dominic and Logan can't take care of themselves.
Sami się o siebie nie zatroszczą.
Where are they anyway?
Właściwie gdzie oni są?
They're around here somewhere.
Gdzieś tutaj.
Should we go tell Kim and Greg the good news?
Podzielimy się nowiną z Warnerami?
Now, let Greg sweat it out a little more.
Niech Greg się jeszcze pomęczy.
Where the hell are they?
Gdzie oni są?
Listen, if they are pregnant, could you at least try to be a little happy for them?
Jeśli jest w ciąży, wykrzesz z siebie trochę radości.
I just think they could have been a little more careful.
Mogliby być ostrożniejsi.
Now there's going to be almost twice as many of them as there are us.
Osiągną niemal dwukrotną przewagę.
We're losing, Kim.
Przegrywamy, Kim.
It's not a competition, Greg.
To nie wyścigi.
Yeah, you say that now, but wait till there's 15 of us living here fighting over a chicken.
Teraz tak mówisz. Zaczekaj, aż zamieszkamy w piętnastkę.
So?
I co?
He shoots.
Pudło.
He doesn't score.
Nice.
Wynik negatywny.
Test came up negative.
Are you okay about it?
Zawiedziona?
Oh, please, I'm thrilled.
Przestań.
I know someone else is thrilled he doesn't have to support another kid.
Skaczę z radości. Zresztą nie tylko ja.
Oh, come on, I wasn't even thinking about that.
No coś ty. Przez myśl mi nie przeszło.
I was talking about Jimmy.
Mówiłam o Jimmym.
Oh, yeah. Well, Jimmy, you heard her. The next one's on you.
Słyszałeś. Następnym zajmujesz się sam.
Don't worry, I'm not having any more kids.
Nie martw się. Nie chcę już dzieci.
I got two beautiful sons, and that is enough responsibility for me.
Mam dwóch pięknych synów i wystarczy.
Huh, they're not in here either.
Nie ma ich?
When's the last time you saw them?
Kiedy ich widziałaś? Nie pamiętam.
They're in the living room playing with Sam.
Bawią się z Samem.
Hey, you kids be careful in there!
Tylko grzecznie mi tam.
Can you imagine how much work it would be with three?
Wiesz, ile roboty byłoby przy trójce?
I know. Well, that was a close call.
Mało brakowało.
You know, from now on, we should be extra careful about birth control.
Musimy uważać.
Yeah, but how much more careful can we be?
Ale jak?
You're already on the pill.
Bierzesz pigułki.
Well, since you guys don't want to have any more kids, maybe Jimmy should get a vasectomy.
Jimmy mógłby się poddać przecięciu nasieniowodów.
Okay, that's not even cool.
To nie było zabawne. O tym nie pomyślałam.
I never thought of that. I guess it wouldn't hurt to look into it.
Warto to rozważyć.
No looking. No, there will be no looking.
Żadnych takich.
Everyone turn away from the vasectomy, okay?
Zapomnijcie o moich nasieniowodach.
We'll do something else.
Wymyślimy coś innego.
You know, what do you guys use for birth control?
Co stosujecie?
What are we, just one big married couple now?
Jesteśmy małżeństwem.
Have we become a commune?
Co to komuna? Nie twój interes.
None of your business.
Jimmy, you're the one who said you didn't want to have any more kids.
Nie chciałeś już dzieci.
A vasectomy would take care of it.
Wasektomia załatwi sprawę.
I'm a man.
Jestem mężczyzną.
No one should take away a man's seed.
Nie wolno mi odbierać nasienia.
No But somebody can take away this sandwich.
Ale możecie już zabrać tę kanapkę.
Come on, Jimmy. It's just a simple medical procedure.
To prosty zabieg.
Did I offend you in any way?
Czymś cię uraziłem?
Well, we have to do something.
Coś trzeba zrobić.
Then why don't you get your tubes tied?
Podwiąż sobie jajowody. I jeszcze to robią, nie?
They still do that, right?
That is a major surgery.
To poważna operacja.
Oh, and a vasectomy isn't?
A wasektomia nie?
It's got an ectomy at the end of it, okay?
Ma końcówkę tomia, czyli na zawsze.
That means forever. You know, appendectomy, tonsillectomy.
Appendektomia? Słyszałaś?
Those are all permanent. I mean, tubes tied.
Odda ci ktoś wyrostek?
What is that? You know, they go in, they make a little bow.
A podwiązanie?
You don't like it, you untie it.
Jak ci się nie spodoba, to sobie odwiążesz.
That's it.
You're an idiot, okay?
Głupi jesteś.
A vasectomy is totally reversible.
Wasektomia jest odwracalna.
Besides, my body's done enough for this family already.
Moje ciało zrobiło dość dla tej rodziny.
Actually, a vasectomy is the better way to go.
To lepszy sposób.
Lady, what is your problem?
Co z tobą?
Well, we have to do something, okay?
Musimy coś zrobić.
We're running out of options.
Mamy ograniczony wybór.
Unless we just stop having sex.
Chyba że odpuścimy sobie seks.
<laughs>
Listen, go ahead and laugh, but if that's the only other option, that is fine by me.
Śmiej się, ale jeśli to jedyna możliwość, ja na to pójdę.
Oh.
Dobrze.
Well, okay, then it's fine by me, too.
Ja też.
Well, fine, that's settled then. No
I dobrze.
I
more sex.
Koniec z seksem.
guess so.
Did you hear that? We can sleep with the windows open again.
Znów śpimy przy otwartym oknie.
So,
Myślisz o seksie?
think about sex?
No?
Nie.
How about now?
A teraz?
Nope.
Nie.
Now?
A teraz?
Jimmy.
Sorry. Now?
A teraz?
Yes, I'm thinking about it, okay?
Tak, myślę.
Ever since we said we weren't going to do it anymore, it's all I've been thinking about.
Od chwili, kiedy ustaliliśmy, że z tym koniec.
Are you thinking about it?
A ty?
I've been thinking about it since the 7th grade.
Od 7. klasy.
So what do you want to do?
To co chcesz zrobić?
Maybe we could just kiss a little?
Może się troszkę pocałujemy?
I don't think it's ever been that good.
Chyba nigdy nie było tak dobrze.
I don't think it's supposed to be that.
Nie wiedziałem, że to możliwe.
Jimmy?
Jimmy?
Are you crying?
Ty płaczesz?
A little.
Troszkę.
We should say we're never going to have sex all the time.
Musimy sobie częściej ustalać taki koniec z seksem.
<laughs>
You know what? I want to do it.
Zrobię to.
All right, but I gotta get a glass of juice first.
Dobrze, ale przedtem napiję się soku.
No, <laughs> no, no, no.
Nie, mówię o wasektomii.
I'm talking about the vasectomy.
Zrobię to.
I'm going to do it.
What?
Co?
I decided to get it done.
Postanowiłem się jej poddać.
Honey, you don't have to if you don't want to.
Nie musisz, skoro nie chcesz.
I totally understand.
Rozumiem cię.
No, no, no. If we want to keep doing this, which I'm pretty sure we want to do, <laughs> I should get it.
Jeśli chcemy to robić, a przecież chcemy, to muszę.
Are you sure?
Yeah, absolutely.
Jesteś pewien?
It makes the most sense.
Całkowicie. To sensowne rozwiązanie.
I love you, Jimmy.
Kocham cię, Jimmy. Ja ciebie też.
You still thinking about it?
Myślisz o tym jeszcze?
<laughs>
Hey, Jimmy, Kim told me you agreed to get the big snip.
Podobno decydujesz się na wielkie ciach.
Can we please not call it that?
Mógłbyś tego tak nie nazywać?
I can't believe I agreed to
Jak mogłem się zgodzić?
Then why did you?
We were in bed.
Więc czemu to zrobiłeś? To było w łóżku.
You ever agree to something stupid right after sex?
Nigdy nie obiecałeś nic głupiego po seksie?
You're living here, aren't you?
Przecież tu mieszkasz, nie?
Just relax. Come on, you're doing the right thing.
Spokojnie, postępujesz słusznie.
Yeah, that's easy for you to say.
Łatwo ci mówić.
You have to flip through an insurance book full of 50 guys just dying to stick in their thumbs and pull out your plums.
Nie masz do czynienia z tłumem konowałów chcących ci wyłuskać orzeszki.
These insurance forms are a nightmare.
A formularze to koszmar.
It's like taking a really hard test, and if you get everything right, instead of getting an A, they stab you in the genitals.
Jakbyś pisał klasówkę. Jak zrobisz wszystko bezbłędnie, nie dostaniesz piątki, tylko dziurę w genitaliach.
Look, I understand why you're afraid.
Rozumiem, że się boisz.
No, you don't.
Nieprawda.
I don't go to doctors.
Nie chodzę do lekarza.
What do you mean you don't go to doctors, ever?
Jak to? Nigdy?
No.
Nie.
Wait a minute, what about that mole you had removed last year?
A kto ci usunął rok temu znamię?
Actually, I removed that myself with an X-Acto knife and a whole lot of Solarcaine.
Wyciąłem je nożykiem modelarskim, znieczulając lidokainą.
Oh my God, that doesn't scare you, but going to a doctor does?
I to cię przeraża mniej niż wizyta u lekarza?
Yeah, at least with the X-Acto knife, I'm in control.
Tak, mam wszystko pod kontrolą.
Have you talked to Christine about all this?
Rozmawiałeś z Christine?
No, I never told her this.
Nie.
Why not? She's your wife.
To twoja żona.
Craig, 15 years ago, Christine fell in love with a guy who had a cherry red Camaro, a full head of hair, and who was fearless.
15 lat temu zakochała się w gościu z Camaro i z włosami, który nie wiedział, co to strach.
Okay? I wrapped the Camaro around a tree, starting to lose my hair.
Camaro owinąłem wokół drzewa. Zaczynam łysieć.
No.
A skąd?
Pretending to be fearless, that's all I got left.
Pozostaje mi już tylko męstwo.
Jimmy, I know how you feel.
Wiem, co czujesz.
I do. I was terrified when I got my laser eye surgery.
Bałem się operacji oka, ale poszedłem do lekarza.
But I went into the doctor, he explained the procedure, and all of a sudden it didn't seem so bad.
Opisał mi zabieg i poprawił mi nastrój. Idź przynajmniej pogadać.
Why don't you at least go talk to him?
No, Greg, I told you, I can't go to doctors, even to talk.
Nie, mówiłem, nie pójdę do lekarza. Boję się.
It like freaks me out.
Come on, I'll go with you. We can get through this together.
Pójdę z tobą. Przejdziemy przez to razem.
You do that for me?
Zrobiłbyś to dla mnie?
Thanks, buddy.
Wielkie dzięki, stary.
Yeah, no problem.
Nie ma sprawy.
How long you had that mole there?
Od dawna masz to znamie?
Get off me.
Odwal się.
Why don't you just sit down and relax?
Usiądź i uspokój się.
I'm not sitting on that paper. Feel like butcher meat.
Nie siądę na tym papierze, jak w mięsnym.
Hello.
Hi.
So, Mr.
Oh,
Pan Hughes?
Hughes,
it's right here. Right there.
Tutaj.
I hear you're thinking about a vasectomy.
Myśli pan o wasektomii?
Actually, I'm thinking about why a urologist has a Q-tip this big.
Nie, zastanawiam się, po co urologowi takie pałeczki.
Excuse my friend. He's just a little nervous.
Jest zdenerwowany.
He's been pacing around the house all day.
Nie może sobie miejsca znaleźć.
Oh, you two live together.
Mieszkacie razem?
Yeah, about 6 months now.
Od 6 miesięcy.
7.
7.
Has it been that long?
Yeah.
Już?
You guys do know gay men can't get pregnant, right?
Wiecie, że geje nie zachodzą w ciążę.
We're not a couple. I'm his brother-in-law.
To mój szwagier, ale moja żona bywa ciężarna.
I have a wife who can get pregnant and has.
That's why we're here. We need to stop that.
Trzeba położyć temu kres.
Well, you've come to the right place.
Dobrze pan trafił.
I told him there's nothing to be nervous about.
Mówiłem mu, żeby się nie denerwował.
You guys do these procedures all the time.
To rutynowy zabieg, prawda?
They're routine, right?
Bułka z masłem.
Yeah, it's a piece of cake.
See? I told you.
Słyszysz?
He thinks it's going to hurt.
Myśli, że to boli.
Well, there will be some discomfort.
Cóż, odczuję pewien dyskomfort.
And by discomfort, you mean
To znaczy?
Pain.
Ból.
goodbye.
Żegnam.
Jimmy, Jimmy, we are just here to talk.
Jimmy, rozmawiamy.
Can you please explain that with any medical procedure, there's going to be a little pain, but I bet it's no worse than getting a tooth pulled.
Wyjaśni mu pan, że zabieg wywołuje niewielki ból? Na pewno nie większy niż przy ekstrakcji zęba.
That's true.
Oczywiście. Przy ekstrakcji zęba z moszny.
Assuming, of course, the tooth is in your scrotum.
Greg, I can't do this.
Greg, nie dam rady.
Wait. Could you please explain the procedure to my friend here so he knows exactly what's going to happen?
Proszę mu wyjaśnić, na czym to polega. Przyda ci się, bo wyobrażasz sobie jakieś niestworzone katusze.
And I think you should hear this, because no matter what you're imagining, I'm sure it's 10 times worse than what's actually going to happen.
What I do is make 2 1-inch incisions underneath each of your testicles.
Wykonuję dwa calowe nacięcia pod jądrami. Przecinam nasieniowody, zawiązuję końcówki i zszywam pana do kupy.
I'll cut and tie off both ends of the vas deferens tube and then sew you back up. Good thing is you'll be awake for the whole thing.
Na dodatek będzie pan przytomny.
Okay.
Aside from a few days of bruising and all the swelling, you'll be fine.
Pomijając szczypanie i swędzenie, nic panu nie będzie.
And, oh, you'll want to bring your own jockstrap.
Aha, proszę przynieść ochraniacz na genitalia.
After the operation, we pack it with gauze to stop the bleeding and keep everything from falling out.
Po zabiegu wymościmy go gazą, żeby nic panu nie wypadło.
Oh, thanks for clearing that up, Dr.
Dziękujemy za przystępne wyjaśnienie.
Jimmy. Let's get the hell out of here.
Chodu!
Look at this mess.
Ale bałagan.
3 kids.
I to przy trójce.
How do people with big families do it?
Jak sobie radzą rodziny wielodzietne?
Well, a lot of them have help. Maids, nannies.
Mają pomoc.
No, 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 no. You call me old-fashioned, but I don't want someone else taking care of my kids.
Gosposie, nianie. O nie, jestem staroświecka. Nie powierzę nikomu dzieci.
Hey, when you're done feeding them, could you toss them in the tub?
Potem je wykąp, dobra?
Thanks.
Hey.
Hey, how'd it go?
Jak poszło?
Well, after the doctor gave me the full rundown, he examined me, you know, kind of a pre-surgery thing, and it turns out I got hepeculosis.
Lekarz mnie obejrzał. Wiesz, jak to przed zabiegiem. Okazało się, że mam hepekulozę.
Hepeculosis?
Co takiego?
Yeah, apparently it's pretty common among the Irish.
Podobno dla Irlandczyków to typowe.
But what it is, it's an elongated
Chodzi o to, że mam wydłużone hepekule i wasektomia nie wchodzi w grę.
pecula. And, you know, the bottom line is vasectomy is out of the question, which sucks.
Fatalnie.
Man,
Mówię ci.
sucks.
Fatalnie.
What is it you have again?
Co masz?
It's an elongated homuncula.
Wydłużone hermonkule. Perekule.
Percula.
Do you think I'm as stupid as you are?
Myślisz, że też jestem głupia?
I'm hoping.
Mam nadzieję.
Honey, what's going on?
Co się dzieje?
I'm scared of
Boję się.
Honey, if this is about that manhood stuff, you're still going to be the same man.
Przecież pozostaniesz mężczyzną. Zabieg cię nie zmieni.
It's not going to change who you are.
No, that's not what I'm afraid of. I'm just afraid.
Boję się czegoś innego.
Look, I've never told you this before, but
Nigdy ci o tym nie mówiłem, ale mnie po prostu przerażają lekarze.
I'm scared of doctors. I haven't been to one in 15 years.
U ostatniego byłem 15 lat temu.
What are you talking about?
Nie wymyślaj.
You went to the doctor last year.
A kto ci usunął znamię w ubiegłym roku?
You had that mole removed. Oh, my God.
Boże święty.
Oh, my God. How come you never told me about this?
Dlaczego mi nie powiedziałeś?
I didn't want you to know you were married to a wimp.
Nie chciałem, żebyś myślała, że wyszłaś za mięczaka.
Jimmy, nobody likes pain or doctors or operations.
Nikt nie lubi bólu i operacji. Myślisz, że ja się nie bałam porodu?
You don't think I was scared the first time I gave birth?
<laughs> Oh, come on, you were a rock.
Byłaś jak skała, bo siedziałeś obok.
Yeah, because you were there with me, keeping me calm, making me laugh, making sure I never ran out of those sweet, sweet drugs.
Uspokajałeś, rozśmieszałeś, pilnowałeś, żeby mi nie szczędzono środków znieczulających.
Anybody who heard you screaming would have made sure you got those drugs.
Tak się darłaś, że każdy by to zrobił.
Yeah, but you did.
Byłeś tam. Jak najlepszy kumpel.
Because you're my best friend and you got me through it.
All right, will you go with me?
Pójdziesz ze mną?
Yeah.
Tak.
And I will sit right by your side and hold your hand, and I'm not going to leave until that operation is over.
I nie opuszczę cię na krok. Zaczekam do końca zabiegu.
Well, you don't trust me at all, do you?
Nie ufasz mi, co?
No.
Nie.
Honey, you going to be all right?
W porządku?
Yeah?
Tak.
Oh, my God, I just thought of something. This is Los Angeles.
Boże, przecież jesteśmy w Los Angeles.
What if during the operation there's an earthquake and the guy's hand just goes whoosh?
A jeśli zatrzęsie się ziemia i facetowi drgnie ręka? I co? Papa Ernie i Bert?
Now, goodbye, Ernie and Bert.
Jimmy, that's not going to happen.
Nic takiego się nie stanie.
Listen, I want you to promise me one thing.
Obiecaj mi jedno.
If for some reason there's a slip and everything gets, you know, destroyed,
Jeśli coś pójdzie nie tak i gość mnie pozbawi klejnotów, przyrzeknij, że mnie zabijesz.
promise me you'll kill me.
Jimmy, will you relax?
Uspokoisz się?
Nothing is going to happen.
Nic ci nie będzie.
Promise me you'll kill me.
Przyrzeknij.
Fine, I promise.
Dobrze, przyrzekam.
You'll be of no use to me anyway.
I tak będziesz nie do użytku.
Okay, Mr. Hughes.
Pora się przygotować.
Well, <laughs>
We'll bring him back before the surgery. Okay.
Wróci przed zabiegiem.
wish me luck.
Trzymaj kciuki. I pamiętaj, cokolwiek się stanie, nie przestanę cię kochać.
I want you to know, whatever happens in there, I will always love you and tell the boys I love them and tell them that their father was a brave man who
Powiedz chłopcom, że ich tata był mężnym człowiekiem.
Jimmy, save it.
Nie przesadzaj.
You're just going to put on a smock.
Włożą ci tylko koszulkę.
Thanks for helping me with my necklace, Christine.
Dziękuję, że mi pomogłaś.
Oh, you're welcome, Brooke.
Proszę bardzo.
Here, let me see.
Pokaż się.
Ah, looks great.
Wyglądasz bosko.
Oh, I'll be right back.
Zaraz wracam.
Hey, how'd it go?
Jak poszło?
Do you know what prepping means?
Wiesz, co to za przygotowania?
Shaving.
Golą cię.
I think I like it.
Dla mnie bomba.
You want to see?
Chcesz zerknąć?
No.
Nie.
My necklace is coming loose.
Rozpiął się.
Oh, here, let me fix it for you.
Zaraz poprawimy.
Brooke, this is my husband.
To mój mąż.
Hi, Brooke. I'm Jimmy.
Hi.
Brooke's dad's having knee surgery and her mom's in visiting, so we were just making a necklace.
Jej tata ma operację kolana. Mama jest przy nim, a my robimy korale.
Are you having a knee operation too?
Też masz operację kolana?
Actually, I'm having a vasectomy.
Wasektomię.
What's that?
Co to?
It's a knee operation.
Taka operacja kolana.
Here you go, Brooke.
Proszę.
All right. Let's see. All right.
Pokaż się.
You know, the boys are really going to like that.
Chłopakom się spodoba.
Boys are disgusting.
Oni są okropni.
Oh, you should try doing your laundry.
Musiałabyś mieć trzech takich jak moi.
Yeah.
Yeah, and they're always teasing me and my friends at school.
Zaczepiają nas w szkole.
You know what? They used to do the same thing to me.
Znam ten ból.
You want to know how to get back at them?
Wiesz, jak ich załatwić?
Okay. You get all your girlfriends together at recess, and then you point at the boys, whisper, and then giggle.
Stajecie wszystkie na przerwie, patrzycie na nich, szepczecie, a potem się śmiejecie.
What do we whisper?
Co szepczemy?
Well, it doesn't matter. It's going to drive them nuts.
Cokolwiek. Dostaną szału.
Do you want to make another necklace for you?
Zrobimy teraz dla ciebie?
Oh, you know what? I'd love to, but I have to go back to Jimmy right now.
Chciałabym, ale muszę iść z Jimmym.
You going to be okay here by yourself?
Posiedzisz sama?
Yeah.
Tak.
Thanks for playing with me.
Dziękuję, że się ze mną pobawiłaś.
Oh, hey, I had fun.
Fajnie było.
See ya.
See ya. You ready?
Gotów?
I'm not doing it.
Nie zrobię tego.
Jimmy, you can't chicken out now.
Nie stchórzysz teraz.
Have some
Brak ci
guts.
ikry?
No, I'm not scared anymore.
Już się nie boję.
But seeing you with that girl
Uświadomiłem sobie coś, widząc cię z tą dziewczynką.
made me realize something.
Wiem, że nie możemy sobie na to teraz pozwolić, ale chcę, żebyś kiedyś miała małą Christine.
I know we can't afford it right now, but I want you to have a daughter someday. A little Christine.
Really?
Yeah.
Naprawdę?
Girl just like you.
Taką jak ty.
You know, we can watch her grow up and buy her dolls and dress her up in pretty clothes.
Będziemy jej kupować lalki, stroić ją. I zanim się obejrzysz, zacznie się wymykać z domu, umawiać z chłopakami i mówić, że nas nienawidzi.
Yeah, I gotta watch. Sneaking out of the house, dating losers, telling us she hates us and locking herself in the bedroom.
God, we don't even have her, and I love her already.
I już ją kocham.
I love you, Jimmy.
A ja kocham ciebie.
Thinking about
Ever since they shaved
Myślisz o tym?
it?
me.
No.
Od kiedy mnie ogoliła. Super.
You know, I'm glad you didn't get that vasectomy 30 years ago.
Dobrze, że 30 lat temu nie poddałeś się wasektomii.
Me too.
Też się cieszę.
Good night, boys.
Dobranoc, panowie.
Want to try for that daughter again?
Postaramy się znów o córeczkę?
Go for it, big guy.
Działaj.
<laughs>
Boys, look away.
Chłopcy, odwróćcie się. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska, Toya Sound Studios. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Mariusz Siudziński.